Teraz popatrzcie, dlaczego pod względem neuronauki jest to ważne? Bo kiedy ja użyję stwierdzenia, czyli, czyli klient mi mówi na przykład jakąś obiekcję zgłasza typu, nie wiem, to jest za drogie, a ja mówię, czyli co zrobisz? Zgłosił mi za drogie i zakłada gardę, no bo czeka na co zakłada gardę? Że ja go będę teraz przekonywał, albo dopytywał, albo szukał innych rzeczy, a ja mówię, panie Tomku, dobrze, że pan o tym mówi, fajnie, że będziemy o tym pogadać, to on opuszcza do połowy gardę i się zastanawia, jego hipokamp się zastanawia, gdzie ja mogę rozpoznać ten tekst. I teraz popatrzcie, dlaczego to jest niesamowicie pod względem neuronauki, dlaczego neuronauka jest wybitna. Bo kiedy człowiek słyszy tekst dobrze, wtedy, kiedy na przykład syn wraca do domu i do niego matka czy ojciec mówi, dobrze cię widzieć, synu. I teraz w momencie, kiedy ty użyjesz na przykład tekstu dobrze, że pan o tym mówi, to hipokamp twojego klienta zaczyna analizować ten tekst i on go porównuje ze zjawiskami z przeszłości, bo za to odpowiada hipokamp, więc on słysząc dobrze, że pan o tym mówi, kojarzy sobie to stwierdzeniem dobrze cię widzieć, synu. To znaczy, że z automatu umniejszany jest proces strachu. I teraz posłuchajcie, niesamowita rzecz, dlaczego my to potrzebujemy? Bo Andrew Armour właśnie na Montre- w, w, w Kanadzie, na Montrealu, e, na, na Uniwersytecie w Montrealu, odkrył, że my, że nasza transformacja komunikacji przechodzi z mózgu pierwotnego do serca. I teraz obiekcja polega na tym, że ona transformuje strach w nadzieję.